Trzeci tip, co zrobić wtedy, kiedy klient mówi nie potrzebuje. A to będzie dość częsta obiekcja klienta. Więc co tak naprawdę ona oznacza? Ona oznacza, że klient nie widzi potrzeby posiadania tego, z czym do niego zadzwoniłeś. Czyli nie widzi potrzeby posiadania dodatkowego finansowania. A więc wtedy warto się odwołać do zbiorowych doświadczeń innych klientów i powiedzieć coś takiego. Wie pan co, w ogóle pan mnie nie zaskoczył tym, że mówi pan, że nie potrzebuje. Powiem więcej, duża część klientów mówi dokładnie to samo, kiedy do nich dzwonię po raz pierwszy. Ale kiedy decydują się na spotkanie ze mną i sprawdzenie swojej zdolności kredytowej i okazuje się, że mogą skorzystać z kwoty nawet 300-500 tysięcy na dowolny cel, to wtedy w ich głowie rodzą się te potrzeby i kiedy korzystają z tej oferty, to potem stają się jednymi z najbardziej zadowolonych klientów i polecają mnie swoim znajomym. Myślę, że u Pana może być podobnie, więc jeśli Pan pozwoli, będę kontynuował. Po takim wstępie pokazujesz klientowi, że nie jest sam w swoim rozmyślaniu o tym, że nie potrzebuje, inni byli podobni, ale na dodatek on może dzisiaj skorzystać tak jak oni, którzy kiedy skorzystali, stali się zadowolonymi klientami, więc on też się może taki stać. A każdy chce być bohaterem pozytywnym.